Hej, Ugryzio. I co, wypił wam tą wodę do mycia?
No prawie.
Wadziunio, zmyjecie tutaj tę kostkę? Wadziunio to chyba dla ugryzia bardziej tą wodę przynosi.
O, widzisz? Zaraz.
Musi, no. Weź wylej więcej.
Zaraz jeszcze Grześkowi napiszę o tym kranie.
No, przydałoby się.
Bo bez tej wody to jest lipa.
Na majówkę woda by się przydała.
No właśnie, właśnie.
No dobra, trochę i szoruj.
Ale zobaczcie to.
On to zrobi tą szczotką. Zostaw, Klara. I teraz szoruj. Pokaż mi tą wodę. Mogę jeszcze?
Ja już to mogę zmyć.
Dobra, napisałem.
Co?
Napisałem.
Daj, mamo.
Poczekaj. A przyniesiesz więcej wody zaraz?
No mogę.
Proszę. No, ale tam chyba z drugiej strony też pomazaliście?
Dobra. No nie muszą teraz przecież. Lepiej teraz coś namalujcie.
No, nie tu.
No tutaj nie, no gdzieś tam. Chyba samo mycie też jest.
No. Tak.
Nie.
No ostatnio jak z nimi siedziałam, to mieli właśnie możliwość pomalowania każdy na jednej kostce, ale zaraz mieli to zmywać. No i tak się dało.
No nie, ale zobacz, jak później, wiesz, zapaćkane jest. A tamto to sam deszcz zmywa.
<clears throat>
A tutaj to, wiesz, wchodzi głęboko i to się, to się nie, nie zmywa tak dobrze.
Tam mało miejsca mają. Klara, idź po chusteczkę.
No.
Teraz.
Dobra, tylko jeszcze
Teraz. Powiedziałam Klara i raz mnie posłuchaj od razu, okej?
Klara. I się nie obrażaj, dobra? Słyszysz?
Mistrzyni po prostu obrażania się. Coś mam ochotę i sama nie wiem co na coś mam.
No to może ci przyniosę.
Nie wiem co właśnie.
No ja to chyba wiem co. Słodkie.
No.
Czekoladowe.
Może być.
Może być?
No.
To idę. Alright?
Dobra. To mogę tu siedzieć, czy iść z tobą?
Coś ty, odpocznij sobie. Ty byłaś powodka.
Dzięki.
Super ci idzie, Wadek. Dobrze to ogarniasz.
Nie ma już? Może to dolać?
Idziesz, Wadzio?
Dam radę.
Mm-hmm.
No, super. Bardzo dobrze, Krycha.
Stało?
Słucham?
Ja idę z tobą.
Gdzie? Ale ja idę do domu zostawić talerz i mamie wziąć czekoladę. Zaraz wracam. Nara. O, Łecu. Co tam, Władziu? Co?
Dasz mi kotleta?
No jasne, tak do łapy ci dam, co?
No.
Taki sobie zjesz z łapy, nie? To już ci daję.
Jeszcze do tego ognia.
Dobra. Ale to pokroić ci, czy, czy nie?
Tak.
Dobra, to ci dam na tamtym talerzu, ok?
Okej.
Zaraz ci wystawię z tamtej strony, Władziuś.
Okej.
Ktoś tu zamawiał? Kotlecika? Zjedz sobie przy tym stole, dobra? Usiądź sobie wygodnie. Ugryź, odejdź, odejdź, ugryź, odejdź. Odejdź, ugryź, odejdź! Nie, daj mu zjeść.
No to już jak mam, jak już mam pokrojone.
No wiem, dobra, ale jakby ci był potrzebny, to sobie weź. Kotek, ty weź go nie, tak, nie drażnij tak. Po co tu włazisz? Dobra. Zostawię otwarte lepiej. Co? E.
Smacznego, Wadziuś. Zjedz i przychodź tam do nas. Chyba że chcesz sobie wziąć to tam. To zjesz z nami, co? Chodź, stary, tu jest głośno. Super gość jesteś. Zgłodniałeś po tej piłce, co? No nie? No jak, Kryśka, dawaj. No dawaj, Krystyna.
Ach. Ach, nie w tą stronę.
Ach, nie w tą stronę. <laughs> Ach, w dół jest lżej, co?
Co Władziuś robi? No tu jest.
Coś mi się nie udało.
I co, matka?
Nie wiem.
osiemnasta za dziesięć. Proszę panią.
No. A dzisiaj to będziemy szybko zmęczeni.
Tak myślisz?
No ile spaliśmy dzisiaj?
Hmm.
Cztery godziny, no.
Nie takie rzeczy człowiek robi.
No wiem.
Dałam radę. Mm. Moje nowe auto.
Mm, niezłe. Nówka?
No.
Czy używka?
E, no.
<laughs> Dobra. To ładna replika.
Ale grzeje.
No i bardzo dobrze. Trochę się opalisz. Z Włoch wróciłaś, to wiesz, by ci się przydało.
Nie, ja teraz to bym się wolała nie opalać, bo nie lubię się tak opalać w ubraniu.
Mhm. No i...
Kot dalej na tarasie śpi?
A właśnie. W las i go chyba nie, nie wygoniłem. To idę akurat. Alright?
Dobrze. No, ja chyba też się przejdę, bo mi gorąco już tak siedzę.
To może bym podpiął y, telefon twój na tym, na tarasie?
No, może być.
Czy nie? No to git.
Muszę zadzwonić do tego Orange'a, coś trzeba zrobić z tymi telefonami, bo ja nie mogę tak ciągle bez telefonu. Ty albo ja.
Jak bez telefonu?
No wiesz, trzeba z tym internetem walczyć cały czas.
A, tak, tak. No.
Strata czasu.
Czekaj, Klaruśka, no bo to się zaraz porysuje. Będziemy mieli takie brzydkie.
Tylko zadbajcie później, żeby to wróciło na swoje miejsce, dobra?
Najlepiej od razu, jeśli nie jest potrzebne. Słyszysz, Klara?
Słyszała?
Nie. Klara! Nie żartuję! Tutaj już jest masa twoich rzeczy. Ja nie będę za chwilę ci pilnować tego wszystkiego i powtarzać osiem razy, że to ma być odłożone na miejsce.
Ale my?
Jeżeli się coś bierze i przestaje się z tego korzystać, już nie jest potrzebne, to trzeba to odłożyć tam, skąd się wzięło.
No dobra.
Cyk.
Już?
Tak.
Władek, chodź.
No potem nagle zadziwiająco w jakichś niewyjaśnionych okolicznościach oni znikają i bajza zostaje.
Musimy iść odnieść krzesełka.
Nie, no Władek, widzisz, szczotkę schował, wiadro schował.
Hmm. Super.
Te stołki weźmiemy sobie na ten wyjazd długi. To wam się na kempingu przydadzą. <laughs> I, i w hotelu. All inclusive. No będzie wiózł z tym samochodem, co za gość.
Ale koniec.
Dobrze, dobrze. Luz.
Się nie będzie frajerzył, tylko tak mówię. Jak się dało, to by na sznurku ze sobą pociągnął.
<laughs> Jak se przekłada, zobacz, bez kierownicy jedzie. <laughs>
<laughs> Teraz to masz krzesło, nie Moskwicza.